Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i dzisiaj znowu w minutę postaram się pokazać Ci, jak zdobyć unikalną strzelbę, jaką jest Drapieżnik w grze Stalker dwa. Tak więc przede wszystkim standardowo zaczynamy od lokalizacji. Znajdujemy się w Zatonie, a dokładniej przy jednej z mniejszych wsi, których lokalizację widzicie aktualnie na mapie. Następnie wchodzicie po tym pochylonym dachu największego znajdującego się tam budynku i wskakujecie przez dziurę do środka. Jak już będziecie w środku, to jedyna skrzynia, która się tam znajduje, będzie skrywała właśnie unikalną wersję strzelby Kraker, jaką jest rzecz jasna Drapieżnik. Poradnik Ci się podobał? Zostaw followka i serduszko, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami, a jeżeli było za krótko, to zapraszam na mój kanał YouTube, gdzie możesz zobaczyć pełną wersję tego, jak i innych moich poradników. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!